Jebać Igora Ulańca, co nosi w domu kagańca. W lato włosy farbuje, w C S-ie po nogach celuje. Jak wygra w Fortnite dabuje. <laughs> Jak pierdnie to hałasuje. Na Robloxie w trybie hakuje. Yo. Igor jest ulany. Nosi duże piżamy.
Piżamy.
W nocy go dymamy. Ale go kochamy. K C Igor Elo. Nie rób na mnie disa, bo cię uwielbiam. Pyk, pyk. Dziękuję za uwagę.
Zmierzam po ulicach, cztery gibony w paczce po Mińskach. Jest dużo opcji, żal nie wykorzystać. Za nami policja, redukcja gaspista. Zgubiłem czas, zmierzam po ulicach, zgubiłem czas w paczce po Mińskach. Serce robota, czuję się, jakbym w kagańcu się miotał. I woda, i towar, i bicik, i wokal, i soba. Tak wygląda moja robota. I mecz jak chuj, to Polak na pokaz. I pięć minimum jak praca po nocach. I palę ten skum, potem nawijam słowa. I wracam jak żul, błyskotliwy jak brokat, ale chyba mnie kocha. Robię, nie lubię, to ważna mamona. To nie tak miało wyglądać. Znów szarobura mnie wita melodia. Znowu za dużo tych doznań. Bity tak kąsam, a odczuwam ciągle regres. A robię postęp, o co tu chodzi, sam nie wiem. Odlepiony, zmierzam po ulicach. Cztery gibony w paczce po Mińskach. Jest dużo opcji, żal nie wykorzystać. Za nami policja, redukcja gaspista. Zgubiłem czas, zmierzam po ulicach.